Słuchaj.
Nie, nie słucham. Słuchawki mam, AirPodsy, teraz nas stać. Mamy już ponad 150 tysięcy subskrypcji. Może jeszcze nie, ale jak wrzucimy, to może będzie. Cing, ciąg, ciąg, cing. No dobra, no, słucham, słyszę. Już!
Słuchaj, słuchaj, kobieto.
Żartowałam, jednak nie słyszę.
Słuchaj, stara ruro, gotuj ten obiad, tak? Ale spróbuj mi ugotować raz jeszcze tą zasraną hawajską.
Pizza.
To przysięgam, wsadzę ci ją w dupę.
Nie ma.
Masz mi ugotować normalny obiad. Mają być ziemniaki, ma być stek. Rozumiesz to? Schabowy chcę.
Schabowy? Mój Boże, dobra, no to schabowy. Schabowy! Powiedziałam schabowy! Na pewno to się przyda. O, latający! O.
Ja mam motywator tutaj. Ja mam odpowiedni motywator. Okej,
Likey.